To była szalona noc. W tym roku na Placu Ratuszowym wszystkich zgromadzonych w sylwestrowy klimat wprowadzili trzy korony, Sumptuastic, a gwiazdą wieczoru był autor hitów lat dziewięćdziesiątych, niemiecki raper Nana. Później na scenę do uczestników zabawy wyszedł prezydent Jerzy Łużniak, który złożył wszystkim życzenia noworoczne.
dwa tysiące dziewiętnasty kończy się nam i to był rok raczej dobry dla Jeleniej Góry. Myślę, że też i dla mieszkańców Jeleniej Góry, ale ten rok, który jest już przed nami, właściwie to już minuty dzielą nas od tego, że się rozpocznie dwa tysiące dwudziesty. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepszy.
Po godzinie dwunastej rozpoczęła się wielka feta.
Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności! Wszystkiego najlepszego w nowym roku, dużo szczęścia, pomyślności. Szczęśliwego nowego roku!
Nowością w tegorocznej sylwestrowej zabawie był brak pokazu fajerwerków. To nie oznacza, że ich w ogóle nie było. Oczywiście były, ale puszczali je sami mieszkańcy. Władze miasta postanowiły zastąpić je pokazem laserów. Tak, w wielkim skrócie, wyglądała sylwestrowa zabawa w Jeleniej Górze.